A! Najszybsza gorąca linia ever.
Zaczęło się, jeszcze raz.
Nie, dawaj jeszcze raz. Najszybsza gorąca linia. Cześć Marcin, witajcie serdecznie. Lecimy, bo nie ma czasu. dwunasty, trzynasty pionek. Od godziny dziesiątej do godziny osiemnastej w sobotę, od godziny dziesiątej do godziny osiemnastej w niedzielę. Największa na południu, w Zabrzu tym razem, impreza poświęcona grom planszową. Tylko i wyłącznie planszówki, dwudziestu wystawców, olbrzymia hala, słuchajcie, hala trzy razy większa niż ostatnio. Musimy ją zapełnić. Przybywajcie z mocą wodospadu, żebyśmy grali non-stop w giery i to różne. O, od imprezowych, poprzez strategiczne, e, poprzez logiczne, poprzez e, wyścigowe i tak dalej, i tak dalej. Zapraszam bardzo serdecznie i uwaga, jest dużo konkursów. Na pewno ja będę miał taki konkurs y, piątka na dwudziestka piątka, czyli na dwudziestą piątą, na dwudziestą piątą edycję piątka mamy pięć konkursów takich szybkich, gdzie będzie można wygrać każdy konkurs, będzie miał pięciu laureatów, czyli mamy dwadzieścia pięć nagród do rozdania. I to są różne konkursy i każdy może w nich wziąć udział i później będzie losowanie albo wybieranie tych najlepszych. Dużo śmiechu i też sprawdzamy waszą wiedzę dotyczącą gier planszowych, więc bardzo serdecznie, chociażby po to, żeby yy, wygrać nagrodę, zapraszam do Zabrza na pionek. Ale tydzień wcześniej, szóstego grudnia w niedzielę rano, proszę włączyć YouTube'a, proszę włączyć Facebooka, bo pojawi się taki olbrzymi napis. Ta niespodzianka, o której mówiliśmy szóstego grudnia, ukaże się i zobaczycie, co to będzie. Do szóstego grudnia tymczasem. Przyszła paczka do, ym, do portalu, słuchajcie. Było miło, bo widzieliśmy ładne pudełko, myśleliśmy, że coś fajnego, a tu no nic nie ma. Wszystkie ciastka zjadł trzewik, więc sorry. Proszę następnym razem jakiś kod dać, taśmę klejącą, to tak jakiś nożyk, albo po prostu proszę nie wysyłać dla Trzewika, tylko proszę wysyłać dla ekipy portalu, no.
Albo ciasto z warzyw.
Z warzyw, o, z brokułów, z kaszą. Tak jakby to kuje w zęby, to się nie da jeść. Kolejna informacja, dziesiątego grudnia e, wysyłamy Osadników Atlantydów. Dodatek do Osadników Narodziny Imperium najlepszej zaawansowanej gry roku nareszcie się ukaże. E, I teraz szukajcie to na weekendzie w swoim sklepie. Na pewno dostaniecie przed weekendem dla tych osób, które tam zamówiły w swoich ulubionych sklepach. Będzie już dostępny. A ja osobiście też zapraszam, kiedy to jest? Jutro, tak, jutro czwartego grudnia do pubu Select w Krakowie. I tam będzie można zagrać przedpremierowo w Osadników Atlantydów. I tam od godziny osiemnastej do, do ostatniego klienta gramy przedpremierowo w Atlantydów. I zobaczcie, jak wygląda piąta frakcja do, do tej najlepszej zaawansowanej gry roku.
A teraz słuchajcie, dzięki serdeczne za te wszystkie pytania. Przechodzimy, odpowiadam na pięć najciekawszych, najtrafniejszych pytań. Zaczynamy.
Kalinek tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt sześć. Czy można zwiedzić portal? Rozumiem, że jest to zakład pracy, ale fajnie byłoby zobaczyć na żywo, jak wygląda powstawanie planszówek.
Kalinko i wszyscy inni, którzy chcieliby nas odwiedzić, bardzo serdecznie dziękujemy za to, że wyrażacie taką chęć, ale to jest zakład pracy i generalnie my tutaj mocno pracujemy i jakkolwiek lubimy Was bardzo serdecznie, to do, w czasie pracy wycieczki nie jesteśmy takim dużym zakładem. Jakby trzeba się zorganizować może w jakimś nowym miejscu. Bardzo serdecznie chcielibyśmy Was zaprosić, ale jakby nie ma takiej na razie opcji.
Piotr Rycman-Sarnecki. Jak długo trwa proces tworzenia takiej gry, jak Osadnicy Narodziny Imperium i jaka część tego procesu trwa najdłużej?
Piotrek, dzięki za to pytanie. No kurczę, w końcu się pojawiłeś z powrotem na, wśród tych osób, które, które zadają ciekawe pytania. I teraz tak, jak długo trwa proces tak wymyślania takiej gry jak Osadnicy Narodziny Imperium? Trzewik opowiada, że to średnio zajmuje rok czasu. Tak więc rok czasu od idei gdzieś tam, która kiełkuje w głowie, aż do um, takiego już wypuszczania plików do drukarni, to jest mniej więcej rok czasu. Ja mam trochę inne doświadczenie. Tam kiedyś chyba padło pytanie, czy oprócz Trzewika ktoś jeszcze robi gry w portalu. Ja robię razem z moją Wiolą, siedzimy i dłubiemy sobie różne gry, w tym mamy taka mała kryptoautoreklama, już mamy w tym roku dwie gry wypuszczone, w przyszłym roku będzie jeszcze więcej. Ale z mojego punktu doświadczenia to wynika tak, że ja mam to podzielone raczej na procesy, kiedy to idea kiełkuje w ciągu kilku sekund, kilku chwil, później przerobia, przerabiamy pierwszy wstępny prototyp, robimy to tylko we dwójkę, sprawdzamy, czy to wszystko działa, to trwa około dwóch do trzech tygodni. Jak jesteśmy zadowoleni z tego efektu, przechodzimy dalej do testów wewnętrznych. Tam te testy wewnętrzne trwają od dwóch do trzech miesięcy, żeby sprawdzić, czy wszystko działa. Jak już jesteśmy gotowi, jak już mamy tam drugą, czy trzecią, czy piątą wersję tej, tej, tej gry, przechodzimy do testów zewnętrznym i, zewnętrznych i tam mówimy graczom, jak grać, albo pokazujemy już im wstępny draft instrukcji i oni na podstawie tego, co dostają, co oni otrzymują, e, grają sami. My raczej nie, nie bierzemy udziału w takich grach. I po tym, jak już jest taka gra gotowa, ślemy ją do, do wydawnictwa, wcześniej robiąc ten tak zwany finalny prototyp, który, czyli taki prototyp, który ma zachęcić potencjalnego wydawcę do zapoznania się z grą. Tak więc tak to wygląda mniej więcej.
Tomasz Podsiadło. Tworzycie aktualnie StarCraftowego Cry Havoc. Macie na koncie Strongholda i parę innych, więc spytam bardzo ogólnie. Jak balansujecie ilość pól na takiej planszy? To jak się łączą terytoria? Co sądzicie o fali gier wydawanych Kickstarterem? Jakie macie doświadczenia?
Jesteście wśród ludzi, którzy sądzą, że sukces takich produkcji to głównie tona plastiku i dobry marketing? Czy jesteście nastawieni pozytywnie?
Tomku, no jeżeli chodzi o Kraj Havoka, jeżeli chodzi o te inne gry, które mają planszę, ja ci tego nie powiem, bo to musi odpowiedzieć ci ktoś, kto, kto takie coś robi. To jest, myślę, że to jest po prostu ścisła tajemnica albo no czysta matematyka.
Potrzebuję coś.
Natomiast co do y, odpowiedzi na, twoją, na twoje drugie pytanie Kickstartera, ja jestem wielkim fanem Kickstartera i uważam, że to jest jedna z ciekawszych gałęzi związanych z rozwojem naszego hobby.
Logo pionka. Samo logo. Ale taką wartość dodaną.
Natomiast trzeba uważać, tutaj nie generalizuję, duża się zdarza liczba gier, która jest dobrze, nie jest dobrze przetestowana i na dwoje babka wróżyła, jak to mówią.
Samo logo jest pionek, ten, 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 z tymi ikonkami logo.
Milab trzynaście. Co czytacie w portalu? Mam na myśli ulubione książki pracowników.
No i teraz tak, śledztwo reporterskie wykazało, że najbardziej ulubion-, najbardziej popularną książką, oprócz pięćdziesięciu twarzy Greya, jest... No dobra, no dobra, tylko Piechu przeczytał pięćdziesiąt twarzy Greya i on jest jakby wielbicielem tego typu, tego typu książek. Ja czytam bardzo, bardzo lubię <laughs> Roberta Heinleina. Ja jestem wielkim fanem tego złotego wieku literatury fantastyczno-naukowej, czyli lata pięćdziesiąte, sześćdziesiąte Stany Zjednoczone, plus czytam bardzo dużo instrukcji. Multi czyta wszystko to, co mu Spotify podpowie, plus monografii Górnego Śląska to są jakby jego, jego koniki. Skorn czyta Kinga i Lovecrafta, czyli wszystkie, cały, cały ten kanon horroru, plus monografię Zakładów Przemysłowych Górnego Śląska. Mirek czyta wszystko, ma największą u nas w firmie kolekcję Verna, plus czyta mapy, przewodniki, tego typu, tego typu historie. A Trzewik, no, Juliusz Verne, Robinson Crusoe, wszystko to, co ma w sobie przygodę, akcję i brawurę.
Khor jedenaście. Mój synek ma teraz dwa lata i trzy miesiące. Jaką grę polecacie jako pierwszą planszówkę i w jakim wieku można ją latorośli zaprezentować? Póki co młodzian ma osiemnastoelementowe memory, ale traktuje je jak klocki do rzucania, a nie jak grę. Ciekaw jestem waszych pomysłów na gry dla dwu, dwu i pół latków.
Jeżeli chodzi o gry dla dzieciaków, to ja jestem wielkim fanem gry Potwory do szafy, która to uczy zapamiętywania, ma piękne ilustracje i opowiada świetną historię. Tak więc wydawnictwo Granna, Potwory do szafy, Antoine Bauza to jest jeden z takich ciekawszych wyborów. Gry wydawnictwa Haba. One, ta, to wydawnictwo specjalizuje się w grach dla właśnie małych dzieciaków dwu-, trzyletnich i tutaj każde duże żółte pudełko zawiera sobie ciekawą historię. Nogi sto nogi, e, wydawnictwa Egmont, dokładnie, czy Króliczek Pętliczek od Goliath, czy od Goliath.
Egmont.
Nawet jeżeli nie pogra, to pobawi się taką, taką grą, taką zabawką, gdzie te marchewki wyskakują, jest dużo interakcji, dużo zabawy. Tak więc szukajcie w takich sklepach, które specjalizują się w właśnie w grach dla dzieci. Egmont, Granna, Trefl, Haba. I zwracajcie uwagę również na napis na pudełku. Jeżeli jest dwa plus, To znaczy, że to jest, to jest gra właśnie dla takich maluchów. Bardzo dziękuję za pytania. Widzimy się, słuchajcie, za tydzień w Planszówkach T V i już będzie to wydanie tuż przed pionkiem, tak więc zadawajcie może jakieś pytania dotyczące bezpośrednio tej imprezy. Jaką grę chcielibyście od nas dostać, albo jaką chce-, grę chcecie nam przysłać na prezent, tak więc ja zapraszam do komentowania. Do zobaczenia.